Jeżeli ktoś mnie zapyta, czy ja mogę żyć bez Boga, no to ja powiem wyraźnie nie.
On traktuje tę służbę przy ołtarzu jako cząstkę swojego bycia w Kościele.
Że dla mnie na przestrzeni tych 9 dekad, w których żyję, sobie nie wyobrażam, że jak skończyłem wówczas chyba 4 czy 5 lat, żeby nie chodzić do kościoła.
Tyle razy, <laughs> czy spotkam go na ulicy, czy spotkam go tu na terenie parafii, zawsze uśmiechnięty, zawsze z aktualnymi wiadomościami z okolic i świata.
Dobranoc, bardzo dziękuję. Do zobaczenia.